Klimczok, legendarny hetman zbójnicki Beskidów. Klimczok, znany także jako Klimczak, to postać półlegendarna, która na stałe wpisała się w historię i kulturę Żywiecczyzny oraz Beskidu Śląskiego. Hetman zbójnicki działający pod koniec siedemnastego wieku uważany jest za syntezę trzech historycznych postaci: Wojciecha, straconego w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Oświęcimiu, Mateusza, powieszonego w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Krakowie oraz Jana Klimczaków. Jego życie i działalność stanowią inspirację dla licznych opowieści i legend, które przetrwały do dziś. Zbójecka działalność i kryjówki. Banda Klimczoka siała postrach na obszarach dzisiejszego Żywca, Bielska, Białej oraz Andrychowa. Zuchwałe napady na bogatych kupców, zamożnych gospodarzy, a nawet księży uczyniły ją postrachem regionu. Szczególnie spektakularnym czynem był napad na Żywiec, którego mieszkańcy do dziś wspominają ten incydent jako jedną z najśmielszych akcji zbójnickich tamtego okresu. Klimczok i jego towarzysze znajdowali schronienie w trudno dostępnych lasach na stokach szczytu Klimczoka oraz w rejonie Trzech Kopców. Tam mieli swoją bazę, gdzie planowali kolejne napady i ukrywali zdobyte łupy. Legendarny romans i tragiczny koniec. Według jednej z najpopularniejszych legend, Klimczok miał pochodzić ze szlachetnego rodu i dorastać na zamku Sułkowskich w Bielsku. To właśnie tam miał poznać i zakochać się w Klementynie Sułkowskiej, młodej szlachciance, której ręka była jednak przeznaczona wiedeńskiemu księciu. Miłość dwojga młodych była niemożliwa do spełnienia, co skłoniło Klimczoka do ucieczki w góry i obrania zbójnickiej ścieżki życia. W akcie desperacji porwał Klementynę sprzed ołtarza i ukrył ją w górach, gdzie wybudował kamienny dwór, znany dziś jako schronisko P T T K na Klimczoku, zwane Klementynówką. Jednak ich szczęście nie trwało długo. Kiedy Klementyna zapragnęła zobaczyć matkę, Klimczok spełnił jej życzenie, lecz to kosztowało go wolność. Podczas powrotu do dolin został rozpoznany i schwytany w zasadzce. Legenda głosi, że zbójnik zginął tragicznie, powieszony na haku za żebro. Dziedzictwo i ciekawostki. Nazwa szczytu, szczyt Klimczok, tysiąc sto siedemnaście metrów, nad poziomem morza w Beskidzie Śląskim został nazwany na cześć legendarnego zbójnika. Jaskinia Klimczoka, w pobliżu szczytu znajduje się jaskinia, w której Klimczok miał się ukrywać podczas swojej działalności. Klementynówka, schronisko P T T K na Klimczoku, będące popularnym miejscem wśród turystów, nawiązuje do romantycznej legendy o Klimczoku i Klementynie. Klimczok w kulturze. Postać Klimczoka, choć historycznie niejednoznaczna, stanowi ważny element lokalnej tradycji i kultury. Opowieści o jego czynach inspirowały pokolenia, a motywy z jego życia pojawiają się w licznych podaniach, pieśniach i utworach literackich. Dziś Klimczok jest symbolem odwagi, sprytu i niezłomności, a jego historia przypomina o burzliwych dziejach Beskidów, w których zbójnicy odgrywali niejednokrotnie rolę nie tylko przestępców, ale także bohaterów ludowych.